Hej, z tej strony Alexxis Ola i witam Was dzisiaj w odcinku Clean With Me. Bardzo dawno takiego nie było, więc jeżeli pierwszy raz oglądacie Clean With Me, to jest to taki filmik, w którym będę Wam pokazywać, jak sprzątam moje mieszkanie i służy to motywacji bądź też inspiracji do Waszego sprzątania. Także dajcie znać, jeżeli chcecie zobaczyć takie przedświąteczne, głębsze porządki, bo dzisiaj robimy takie basic, basic sprzątanie. Zaczęłam od kuchni, bo dopiero co skończyłam gotować, więc chowam bieżące naczynia, które właśnie używałam przy gotowaniu i pakuję je do zmywarki. Następnie zajmuję się zlewem, w którym również znajdują się resztki jedzenia, także najpierw wszystko spłukuję i dopiero zaczynam szorować. Do sprzątania niezmiennie używam produktów marki Zielko, marki Clean Gang oraz marki Joop. Bardzo lubię te produkty do sprzątania właściwie od 3 lat, od kiedy mieszkam sama, mam swoje mieszkanie w Warszawie, to ciągle te produkty mi się tutaj przewijają i niezmiennie dobrze mi się sprawdzają. Taką pastę czyszczącą właśnie z Zielko lubię sobie używać do tych takich powierzchni w kuchni czy w łazience, które brudzą się bardziej. Ta pasta świetnie domywa właśnie takie miejsca. Także wszystkie naczynia mamy pochowane, zlew jest umyty, wytarty do sucha, więc teraz już czyszczę pozostałą przestrzeń i wszystkie te okruszki zrzucam sobie na podłogę. Po co mam się tutaj <laughs> bawić, kiedy potem i tak będę przecież odkurzać, ponieważ dzisiaj może nie sprzątamy jakoś dogłębnie we wszystkich szafkach, ale sprzątamy kompleksowo. To jest takie moje rutynowe, cotygodniowe sprzątanie i też na koniec będzie coś więcej, będzie niespodzianka, więc koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca. Następnie przecieram tutaj tą moją mleczną szybę. Nie robię tego zawsze tak dokładnie, ale tutaj akurat coś mi się z tłuszczu nachlapało, ale coś, co robię za każdym razem i to praktycznie codziennie, to mycie frontów. Słuchajcie, czarne fronty w kuchni, matowe, to jest najgorsza rzecz, jaka istnieje i to jest moja zmora. No ale niestety to wynajmowane mieszkanie, przynajmniej wiem, że u siebie takich nie zrobię, a ten etap projektowania własnej kuchni jeszcze przede mną, już niedługo. Kiedy kuchnia jest gotowa, przechodzę do stołu, przy którym jemy, ale je też pracujemy i ja nagrywam tutaj wszystko, przecieram, to też robię zdecydowanie częściej, no ale w rutynowym sprzątaniu nie może zabraknąć tego miejsca, po prostu teraz poświęcam mu troszeczkę więcej czasu, przecieram też krzesła, czy tutaj te takie dolne listwy, zmieniam też wodę kwiatkom, które mam na stole, przecieram wszelkie tutaj krzesła, fotele i zajmuję się teraz szafką pod telewizorem, z której też wycieram sobie kurze. Też nie jakoś dokładnie, nie wyjmuję wszystkiego, ale tak wiecie, mniej więcej również tutaj stolik i nie byłabym sobą, gdybym podczas sprzątania czegoś nie przestawiła. Dajcie znać, czy też tak macie, ale u mnie sprzątanie nie jest kompletne, jeżeli ja sobie czegoś w mieszkaniu nie przestawię. W tym tygodniu padło na pianino, a w zeszłym tygodniu właśnie, kiedy nagrywałam ten film, to musiałam zmienić położenie szafki. Tutaj takiego właściwie stoliczka koło kanapy z naszym biokominkiem przestawiłam na drugą stronę. Wycieram kurze również z listew czy z kontaktów. Też nie robię tego zawsze, ale dzisiaj akurat mi się o tym przypomniało. Składam tutaj na kanapie kocyk, bo tutaj zazwyczaj siedzę i teraz przechodzę do mycia lustra. Ono mi się jakoś bardzo nie brudzi, ale lubię je sobie tak co tydzień odświeżyć. Wycieram też odciski palców ze wszystkich szaf, bo większość szafek właśnie w mieszkaniu mamy takich dotykowych. I potem przechodzę do naszego korytarza. Przy wejściu tutaj również myję to duże lustro. Pakuję też prezent, bo wieczorem przychodziła do nas moja przyjaciółka, która miała ostatnią urodziny, więc od razu to przygotowałam. Chowam jakieś buty, które Kuba zostawił na wierzchu i stwierdziłam, że muszę trochę wyszczuplić naszą tutaj przywejściową szafę na kurtki, bo wrzuciliśmy tutaj już zimowe kurtki, więc ja postanowiłam pozbyć się kilku bardziej takich wiosenno-letnich, właśnie na przykład kurtek jeansowych i niektórych z nich pozbyłam się całkowicie, a niektóre z nich po prostu chowam do łóżka i tutaj od razu jak jestem przy łóżku, to też robię porządek w pościeli, bo ostatnio siostra Kuby u nas spała i Kuba potem jakoś źle pochował tą pościel, więc układam to tam po swojemu. Ścielę też łóżko, zmieniać pościel jeszcze nie czas, więc tylko tutaj wszystko ładnie układam i wycieram kurze z tej górnej listwy nad łóżkiem oraz z naszej szafki nocnej. Następnie przechodzę na drugą stronę sypialni, gdzie mamy taką komodę. Składam jakieś rzeczy, które leżały nam na wierzchu, chociaż za szufladę muszę się wziąć, ale też w tym przedświątecznym sprzątaniu, więc na razie po prostu wszystko zdejmuję z komody, wycieram kurze, przecieram wszystkie ramki, tutaj jakieś książki, z których się Kuba teraz uczy i wszystko na nowo układam. Pianino, które zawsze myję płynem do szyb, a nie takim do kurzu. Taki protip, jak też jesteście grającymi. No i na koniec toaletka. Tutaj od lat ta sama rutyna, bo to nadal jest ta sama toaletka, którą miałam jeszcze w swoim domu rodzinnym i słuchajcie, to już będzie chyba, nie wiem, z 8 lat jak ją mam i w końcu ona ma jakieś pierwsze oznaki użytkowania, co i tak przy mojej eksploatacji tego mebla jest naprawdę imponujące, ale jeszcze się trzymam i myślę, że jeszcze do nowego mieszkania trochę potrzyma. No i na koniec zostawiłam sobie łazienkę. Zaczynam od użycia takiej mocniejszej chemii właśnie w toalecie czy w odpływach, żeby to wszystko tam przeczyścić, bo wiecie, jak myję włosy, to moje włosy zatykają te odpływy, normalna sprawa i w tym czasie, kiedy ta mocniejsza chemia sobie działa, ja przewieszam ręczniki i nie wiem, tutaj czyszczę też kaloryfer, jakieś półki i dopiero potem, jak ta chemia już sobie zadziała, to czyszczę sobie toaletę i zawsze też odpinam tutaj z zawiasów to wszystko, żeby lepiej wyczyścić. I potem właśnie już przechodzę do prysznica, skąd wyjmuję tą listwę. Jeżeli macie taką listwę, to jest wasz znak, żeby ją właśnie podnieść i też wszystko wyczyścić w środku, bo tam naprawdę sporo się brudzi. Właśnie nie dość, że włosy zatykają odpływ, to wiecie, też te odżywki się tam nagromadzają. No warto to po prostu przeczyścić. Tutaj wam pokazuję właśnie, jak kret działa i o, tutaj teraz widać, ale ja to wszystko robię tam w maseczce. Jak używacie takiej mocnej chemii, to ja na czas jej działania raczej staram się wychodzić z łazienki, ale dzisiaj mi się spieszyło, więc sobie po prostu działałam w maseczce, żeby się nie potruć. No i tutaj też już sprzątam w rękawiczkach i postanowiłam, że sobie dzisiaj wyczyszczę tutaj tą górną szufladę, bo jakiś olejek do demakijażu mi się rozlał, więc chciałam sobie tutaj wszystko ładnie na nowo zorganizować, poukładać, przetrzeć, a na następny raz zostawiłam sobie dolną szufladę, która też tam wymagała jakiegoś przeczyszczenia i nowej organizacji, ale dzisiaj ta górna. Wszystko sobie na nowo układam, przecieram, no i kiedy to już jest gotowe, to myję lustro i tutaj się zajmuję zlewem i poświęcam tę chwilę, żeby wszystko ładnie wyczyścić. Wiecie, to jest takie miejsce, którego się chyba najwięcej używa i też się najczęściej tutaj brudzi, są jakieś zacieki, więc dbam o to. Tutaj, o, teraz dobrze widzicie, że robię to wszystko w maseczce. Przecieram tutaj również ten blat i na koniec wracam pod prysznic, tutaj sobie do końca już go umyć. Nie przepadam w ogóle za myciem prysznica. Mogę myć kible, mogę myć wszystko inne, ale prysznica jakoś nie lubię myć, ale no cóż, trzeba. I teraz, kiedy wszystkie pomieszczenia już są czyste, to biorę się za podłogi. Zaczynam od odkurzania. Pokazywałam wam na TikToku, jak unboxingowałam ten odkurzacz, bo to nasz nowy zakup z Xiaomi i super nam się sprawdza. Słyszałam bardzo skrajne opinie, myśleliśmy o Dysonie, ale stwierdziliśmy, dobra, na pierwszy ogień kupimy ten i naprawdę jest super. Ciężko mi powiedzieć, czy Dyson byłby lepszy, bo nie mam porównania, ale my z tego jesteśmy bardzo zadowoleni i bardzo polecam. Kuba wrócił z pracy i nagrywam narrację, więc nie puszczę wam tego fragmentu z dźwiękiem, ale Kuba powiedział, że on poodkurza przed kamerą, żeby nie było, że on w domu nic nie robi, więc teraz będziecie mogli podziwiać starego, jak odkurza dywan ze zmienioną końcówką naszego odkurzacza Xiaomi. A potem już myję podłogi. Pytaliście mnie, czy z racji, że kupiliśmy ten odkurzacz, to nie jestem zadowolona z tego takiego robota jeżdżącego. Nadal jestem, po prostu ten robot jest taki fajny, żeby go puścić, wiecie, raz, dwa razy w tygodniu, nawet tak co drugi, trzeci dzień, żeby on tak wam ogarnął chatę. No ale tak raz w tygodniu trzeba gdzieś tam dojechać w takie głębsze zakamarki i tak dalej, gdzie ten robot nie wiedzie i dlatego właśnie kupiliśmy ten Xiaomi. A potem poszliśmy na zakupy i dzisiaj było Taco Night, bo właśnie Laura przychodziła na urodzinową kolację. To widzieliście na rolce i na TikToku, ale tutaj wam jeszcze bonusowo nagrałam, jak rozpakowuję zakupy. Oczywiście prawo dżungli, jak się kupi słodycze, to trzeba je od razu <laughs> zjeść, więc stary je je. Mój problem z kuchnią zawsze jest taki, że nie dosięgam do wszystkich szafek. Tu akurat jeszcze uzupełniałam ksylitol, ale potem jak już chciałam wszystko chować, to nie wszędzie dosięgam, więc dobrze, że Kuba wrócił z pracy, bo mógł mi pomóc to schować. Nie musiałam się gimnastykować z jakimiś krzesłami, więc tak, pomaga nie tylko w odkurzaniu. Niech to wybrzmi tutaj. No i tutaj już tak naprawdę koniec sprzątania, bo jak pochowaliśmy wszystkie zakupy, to zabrałam się za gotowanie, bo została mi godzinka właśnie do przyjścia Laury, a trzeba było przecież meksykański wieczór przygotować. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym. Pa!